Alfa Romeo Junior to najmniejszy S U V z gamy włoskiej marki. To pojazd, który produkowany jest w Polsce, w Tychach, na tej samej linii, na której powstają bliźniacze modele Jeep Avenger i Fiat sześćset. W tym po-, przypadku jest to wersja elektryczna z, ze specyfikacją Speciale. Zobaczymy zatem, jak jeździ, jak prowadzi się ten stupięćdziesięciosześciokonny włoski elektryk. Alfa Romeo Junior dostępna jest zarówno w wersji spalinowej, jak i elektrycznej. W tej drugiej postaci do wyboru są odmiany stu pięćdziesięciosześcio lub dwustuosiemdziesięciokonna. W tym przypadku to jest sto pięćdziesiąt sześć koni. No nie jest to jakiś super sportowy silnik, który pozwala na nie wiadomo jakie osiągi, ale dziewięć sekund do setki w zupełności wystarczy do sprawnego przemieszczania się zarówno w mieście, jak i na trasie. Jednak w przypadku samochodów elektrycznych istotniejsze jest to, jaki jest zasięg po naładowaniu baterii. Zaraz to sprawdzimy. Elektryczna Alfa Romeo Junior ma na pokładzie akumulatory o pojemności netto pięćdziesiąt jeden kilowatogodzin. Jeżeli będziemy je ładować z domowego gniazdka, to w stu procentach uzupełnimy prąd po dwudziestu sześciu i pół godziny. No trochę to trwa. Gdybyśmy jednak korzystali z punktu szybkiego ładowania o maksymalnej mocy stu kilowatów, to w zakresie dwadzieścia do osiemdziesięciu procent akumulator będzie uzupełniony po około dwudziestu siedmiu minutach. E, jaki mamy zasięg tego samochodu? E, według producenta w cyklu mieszanym do czterystu dziesięciu kilometrów, natomiast w cyklu miejskim do pięciuset dziewięćdziesięciu dwóch kilometrów. Jak to wygląda realnie? No, pogoda jest jaka jest i przy temperaturze minus dwóch stopni podczas miejskiej jazdy, a prawda jest taka, że to auto nadaje się przede wszystkim do jazdy w mieście, udało się uzyskać zasięg rzędu trzystu pięćdziesięciu kilometrów. Oczywiście jest to wartość dużo niższa niż podaje producent, ale w dalszym ciągu w zupełności wystarczy do tego, żeby jeździć na co dzień do, w mieście, do szkoły z dzieckiem, do pracy czy na zakupy. Alfa Romeo Junior świetnie wygląda zarówno z zewnątrz, jak i we wnętrzu. Dlaczego? Dlatego, że tutaj wszystko jest perfekcyjnie dopasowane, wygląda niemal jak wyrzeźbiony z jednego kawał-, kawałka.
Poza tym bardzo dobre są materiały wykończeniowe. Alcantara na siedzeniach, alcantara na kierownicy, skóra na kierownicy, na kierownicy, która świetnie leży w dłoniach. Jednak największym atutem z przodu są te fotele. Fotele, zaraz jak nim przejdę do tych foteli, to wiecie, co tutaj jest? Tu są takie otwory. O, tam widać z tyłu rękę, albo nie widać. W każdym razie, wyobrażacie sobie, jak tam z tyłu dzieci siedzą, ale mają ubaw, mogą rodziców gilgać ile wlezie. No dobrze, ale dla nas najważniejsze jest to, że te fotele są bardzo wygodne i świetnie podpierają z boku. No dobrze, ale to jest nieduże auto miejskie. Jak wygląda zatem sytuacja z tyłu? Przekonajmy się. Otóż sytuacja z tyłu jest taka, że najpierw trzeba wsiąść, co nie jest łatwe. Następnie usadowić się, co też nie będzie zbyt proste, dlatego że tu jednak jest mało miejsca na nogi, nad głowami jest dużo. Ale pamiętam o tym, że jest to samochód miejski i naprawdę nie poczytałbym tego jako poważną wadę, że jest mało miejsca z tyłu na nogi, dlatego że wystarczy go w zupełności do tego, żeby podróżować na krótkich miejskich trasach. A wysiadanie to znowu przeżycie. To, że samochód jest nieduży, miejski, to nie oznacza, że nie może być również praktyczny. No dobra, zasłoniłem swoim jestestwem, <clears throat> jakby mógł czyimś, nie? E, cały bagażnik. A tutaj jest całkiem sporo miejsca na walizki. czterysta litrów w takim położeniu jak teraz. Z podłogą ułożoną na samym dole. Ale tę podłogę można również położyć piętro i jeszcze piętro wyżej. Zobaczymy zaraz, po co takie rozwiązanie zastosowano. A, to już. <laughs> No więc jeżeli chodzi o tę podłogę bagażnika, którą można zostawić na różnych poziomach, to jest to po to, żeby po powiększeniu kufra raz, dwa, uzyskać w miarę równą, no dobra, tu jest taka pochyłość troszeczkę, powierzchnię ładunkową. Wówczas mamy do dyspozycji tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć litrów bagażnika. Alfa Romeo Junior ze stupięćdziesięciosześciokonnym elektrycznym silnikiem. Według producenta do setki w dziewięć sekund. Jak to się odczuwa podczas jazdy? Otóż po uruchomieniu silnika domyślnie mamy ustawiony tryb Natural. W takim, po taki, w takim ustawieniu samochód rusza sprawnie spod świateł, dynamicznie potrafi jechać.
Ale nie jest taki narowisty. Jednocześnie ma się wrażenie lepszej dynamiki niż to, co obiecuje producent. Jeżeli jednak chcemy wykorzystać w pełni możliwości silnika, to ustawiamy tryb Dynamic. Wówczas trzeba się liczyć z tym, że jazda jest niedynamiczna, wręcz narowista. Po dodaniu gazu czuć, jak ten samochód tak gwałtownie przyspiesza. Nie każdy to lubi, ale osoby, które cenią sportowe doznania, będą zachwycone tym ustawieniem. Jest jeszcze jedno ustawienie, mianowicie Advanced Efficiency i wówczas jest to tryb Eco, ale uwaga, obniżone osiągi pojazdu i komfort cieplny. Taki komunikat wyświetla się na desce rozdzielczej. Rzeczywiście w tym ustawieniu samochód zaczyna jechać jak taki, no nie chcę obrazić auta, bo to nie jest dokładnie to, ale to, to są odczucia dla osób, które lubią samochody klasyczne, a szczególnie stare diesle. Samochód naprawdę z mozołem rusza, niezbyt dynamicznie przyspiesza. Za to zwiększa się o dziesięć do piętnastu kilometrów zasięg podczas jazdy, przede wszystkim w mieście. Poza tym Alfa Romeo Junior podczas jazdy cieszy dobrze zestrojonym zawieszeniem, dlatego że z jednej strony ono dobrze tłumi wszelkie nierówności nawierzchni, a z drugiej pozwala na dynamiczne pokonywanie zakrętów, dlatego że samochód nie pochyla się na nich nadmiernie. Inna rzecz, że w opanowaniu pojazdu pomaga jeszcze precyzyjny układ kierowniczy. No, przy okazji bardzo wygodnie się tu siedzi, pozycja za kierownicą jest wygodna, widoczność do tyłu też ok. Także ogólnie należy ocenić jazdę Alfa Romeo Junior pozytywnie. Alfa Romeo Junior w elektrycznej wersji wygląda efektownie zarówno na zewnątrz, jak i we wnętrzu. Dobrze prowadzi się, jest wystarczająco dynamiczna, no ale żeby korzystać z jej uroków, trzeba najpierw zapłacić. I to jest najmniej przyjemna część posiadania Alfa Romeo Junior. Za bazową wersję musimy zapłacić sto siedemdziesiąt trzy tysiące dwieście złotych, natomiast taka odmiana, jaką testowaliśmy, czyli Speciale, to wydatek sto osiemdziesiąt trzy tysiące dwieście złotych. Tych, których stać, szerokości.